Kanapka zjedzona przed pójściem do łóżka obniży jakość snu. Każdy posiłek zjedzony późno w nocy zwiększa metabolizm i temperaturę ciała, a to wzmaga aktywność mózgu. Kiedy umysł jest aktywny, śnią się nam koszmary. Na dobrą sprawę można powiedzieć, że na świecie nadal żyje mnóstwo dinozaurów. Ptaki są właściwie jedynymi żyjącymi do dziś potomkami wielkich gadów. Pochodzą od teropodów, dinozaurów, które poruszały się na dwóch kończynach. Tak jest, tyranozaur to daleki krewny kurczaków, strusi, a nawet kolibrów. Telefon jest 10 razy brudniejszy niż spłuczka w toalecie. Uważajcie też na biurko. Na każdym centymetrze kwadratowym blatu znajduje się setki razy więcej bakterii niż na desce sedesowej. Fuj! Mrówki mogłyby przejąć władzę nad światem. Mrówki argentyńskie zbudowały kolonie w prawie każdym zakątku świata z wyjątkiem Antarktydy. Owady z poszczególnych kolonii żyją ze sobą w pokoju i zgodzie. Flamingi są w rzeczywistości białe. Przyczyną zmiany koloru ich upierzenia jest beta-karoten. Barwnik ten znajduje się w wodorostach i krewetkach, którymi się żywią. Człowiek też może zmienić kolor skóry. Wystarczy spożywać ogromne ilości marchewek, a skóra nabierze pomarańczowego odcienia. Wszystko ze względu na wysoką zawartość beta-karotenu w tym warzywie. Teoretycznie da się spojrzeć w przeszłość. Spoglądając w rozgwieżdżone niebo, patrzymy również w przeszłość. Kiedy słońce zniknie, dowiemy się o tym dopiero po 8 minutach. Tyle czasu potrzebuje światło, by dotrzeć do Ziemi. Japońscy naukowcy postanowili udowodnić, że koty z natury nas lekceważą. Puścili im nagrania, na których ich właściciele wołali je po imieniu. Źrenice kotów się rozszerzały, zwierzęta ruszały ogonem, łapami lub uszami. Z całą pewnością słyszały ludzi, ale nie wykazywały większych reakcji. Wynika to z ewolucji. Koty przyszły do ludzi, ponieważ zwabiły je żerujące na zapasach zboża myszy i choć żyły blisko człowieka, to nie dały się w pełni oswoić. Drzewa mają coś w rodzaju własnego, podziemnego internetu. Korzenie 90% z nich są połączone z strzępkami grzybni. Drzewa wymieniają za ich pośrednictwem informacje i substancje odżywcze. Ostrzegają się wzajemnie o zagrożeniach i wspólnie zwalczają pasożyty. W każdym z nas żyją biliony mikroorganizmów. Stanowią 3% masy naszego ciała i ważą nawet do 3 kg. Odgrywają niezmiernie istotną rolę. Pomagają w trawieniu, wchłanianiu substancji odżywczych i spełniają wiele innych funkcji, których nawet nie zauważamy. W porównaniu z liczebnością mikroorganizmów nasza populacja jest naprawdę niewielka. W łyżeczce gleby znajduje się więcej mikrobów niż ludzi na całej planecie.
Pamięć człowieka jest ograniczona. Naukowcy szacują, że nasz mózg potrafi zapamiętać 2,5 miliona gigabajtów danych. Aby zapełnić jego pamięć, trzeba by wgrać 300 trwających rok filmów wysokiej jakości. Ludzie wydobyli już spod ziemi 200 tysięcy ton złota, z czego około 2/3 od lat 50. Gdybyśmy z całego tego metalu zrobili sześcian, jego krawędź miałaby 21 metrów długości. Ostatnie odkrycia naukowców potwierdziły podejrzenia, że w jądrze Ziemi znajdują się ogromne pokłady złota. Metalu wystarczyłoby do pokrycia całej powierzchni planety, a ludzie brodziliby w nim po kolana. Problem w tym, że nie da się go stamtąd wydobyć. Naukowcy uważali kiedyś, że na Ziemi rośnie 400 miliardów drzew, ale w rzeczywistości jest ich ponad 300 bilionów, czyli na każdego człowieka przypada po 420. Na Ziemi jest więcej drzew niż gwiazd w Drodze Mlecznej. Pustynna i zimna wyspa Wrangla to ostatnie miejsce, w którym żyły mamuty. Te olbrzymie zwierzęta wyginęły około 4000 lat temu. W tamtych czasach Wielka Piramida w Gizie liczyła sobie zaledwie 500 lat. Archeolodzy odnaleźli w Egipcie garnki z miodem sprzed 3000 lat. Okazuje się, że produkt się nie zepsuł i nadawał się do jedzenia. Wynika to prawdopodobnie z jego składu chemicznego. Bakterie i owady, które mogłyby zepsuć miód, nie mogą w nim żyć. Pijemy tę samą wodę, którą piły dinozaury. Woda na Ziemi jest taka sama jak miliardy lat temu. Wyparowała tylko znikoma jej ilość. A swoją drogą, naukowcy do dziś nie wiedzą dokładnie, skąd wzięła się woda na naszej planecie. Stworzyliśmy szczegółowe mapy Księżyca i Marsa, a mimo to 80% naszych oceanów pozostaje nieopisanych i nieodkrytych. Ze względu na wysokie ciśnienie, zimno i brak światła na dużych głębokościach nie da się ich dobrze zbadać. Nieprawdą jest to, że nie można chować ciepłego jedzenia do lodówki. Trzeba przestrzegać tylko jednej zasady. Pożywienie musi być podzielone na małe porcje i rozdzielone do osobnych, najlepiej płytkich pojemników, żeby szybciej się schłodziło. Pozwala to uchronić i jedzenie, i lodówkę. Na Ziemi istnieją stworzenia nieśmiertelne pod względem biologicznym. To przezroczyste meduzy z gatunku Turritopsis dohrnii. Kiedy osobnik osiąga dojrzałość, opada na dno i zmienia się w polipa. W tej postaci ponownie staje się meduzą. W ten sposób może odradzać się w nieskończoność. Okazuje się, że można stłuc szklankę głosem, choć nie jest to łatwe. Krzyk musi osiągnąć natężenie minimum 105 dB i trwać co najmniej 2-3 sekundy. Dla porównania poziom natężenia dźwięku młota pneumatycznego to 90 dB. Żeglarze z całego świata przekazywali opowieści o kałamarnicach olbrzymich, które mieli okazję spotkać na wyprawach. Przez wiele lat naukowcy uważali, że potwory o długich mackach to tylko legenda. W 2004 roku udało się jednak zrobić pierwsze zdjęcie mitycznej kałamarnicy. Ten gatunek istnieje naprawdę. Naukowcom udało się znaleźć osobnika o długości 13 metrów.
Z biegiem lat powiększają nam się nos i uszy. Przyczyną nie jest ich ciągły wzrost, ale grawitacja. Z wiekiem chrząstka w tych miejscach ulega osłabieniu i dlatego nos i uszy opadają i wydają się większe. Ekspedycja kosmicznego teleskopu Keplera potwierdziła, że Ziemia nie jest wyjątkowa. Najprawdopodobniej to nie jedyne miejsce we wszechświecie, gdzie istnieje życie. Urządzenie wielkości małego autobusu przez 9 lat dryfowało w przestrzeni kosmicznej. W tym czasie udało się potwierdzić istnienie 300 milionów planet, które potencjalnie nadają się do zamieszkania. Mają stałą powierzchnię, wodę w stanie ciekłym, a w ich pobliżu znajdują się przypominające Słońce gwiazdy. Wszystkie rośliny, grzyby, zwierzęta i ludzie wyewoluowali z jednego mikroorganizmu. Naukowcy nazwali go Luka, co z angielskiego oznacza ostatniego uniwersalnego wspólnego przodka. Mikroba odkryto, porównując geny żyjących stworzeń i ich potomków. Wspólny przodek był 4,5 miliarda lat temu. Zamieszkiwał kratery podwodnych wulkanów w otoczeniu gorącej lawy i wody. Ostatnie badania dowodzą, że neandertalczycy potrafili zapadać w sen zimowy jak niedźwiedzie. Potwierdza to analiza kości starożytnych ludzi odkrytych w hiszpańskiej jaskini Sima de los Huesos. Naukowcy odnaleźli na nich ślady powolnej przemiany materii. Świadczy to o tym, że neandertalczycy spali przez kilka miesięcy i nie opuszczali jaskini. To prawda, że zamykanie oczu poprawia pamięć. Mając zamknięte powieki, nie musimy zapamiętywać informacji, a otoczenie nie rozprasza wzroku. To uwalnia energię mózgu i usprawnia zapamiętywanie. Poziom kwasowości soków trawiennych człowieka i kwasu z samochodowego akumulatora są niemal identyczne. W żołądku rozpuściłby się plastik, a nawet metal. Gdybyśmy umieścili w soku żołądkowym metalową płytkę rozmiaru grosza, w ciągu 24 godzin zostałoby z niej tylko około 63%. Okazuje się, że niektórych ludzi komary gryzą częściej. Najsmaczniejsi są ci, którzy mają grupę krwi 0. Ponadto owady te mają też bardzo dobry wzrok. Przyciągają je kolory zielony, czarny i czerwony, więc zwróćcie uwagę, jakie ubrania pakujecie na biwak. Każdy człowiek w 99,9% jest pustą przestrzenią. Ciało, podobnie jak każdy obiekt we wszechświecie, składa się z atomów. W środku każdego z nich znajduje się mikroskopijne jądro. Gdybyśmy powiększyli atom do rozmiaru piłki do koszykówki, jądro dalej byłoby niewidoczne, a gdyby dało się usunąć z ciała całą pustą przestrzeń, człowiek prawdopodobnie stałby się maleńki, jak ziarenko piasku. Okazuje się, że można zahipnotyzować rekina na 15 minut. W tym celu należy głaskać drapieżnika po nosie. Ten rodzaj hipnozy to tak zwany bezruch toniczny, nazywany też tanatozą. Jest ona możliwa dzięki receptorom znajdującym się w nosie rekina. Podczas głaskania wysyłają one mnóstwo sygnałów, a mózg nie jest w stanie ich wszystkich przetworzyć.
Szkło to ciało amorficzne, które łamie wiele praw fizyki. Choć to ciało stałe, pod mikroskopem wygląda jak ciecz. W rzeczywistości nie jest ani ciałem stałym, ani cieczą. Wynika to z faktu, że ciepło wykorzystywane do produkcji szkła zmienia zachowanie cząsteczek. Można to porównać do prasowania ubrań, gdy pod wpływem wysokiej temperatury zmieniają się włókna. Nie przejmujcie się, jeśli zauważycie w uchu swojego psiaka coś w rodzaju kieszonki. Ma ona nawet swoją nazwę. To kieszonka Henry'ego, naukowo zwana brzeżnym zagłębieniem skórnym. Jest to fałda skóry, która tworzy otwartą torebkę. Znajduje się w dolnej tylnej części ucha psa. Nikt do końca nie wie, do czego służy. Jedna z teorii mówi o tym, że ma ułatwiać wychwytywanie wysokich dźwięków.